Od marca do lipca trwał projekt pod nazwą W zdrowym ciele zdrowy senior. Najstarsi tarnobrzeżanie spotkali się w Tarnobrzeskim Centrum Seniora, by oficjalnie podsumować to prozdrowotne przedsięwzięcie. W zdrowym ciele zdrowy senior to cykl wykładów i zajęć poświęcony profilaktyce zdrowia dla osób starszych. W projekcie realizowanym przez Tarnobrzeskie Centrum Seniora wzięło udział 76 tarnobrzeżan w podeszłym wieku. W sumie omówionych zostało 7 tematów, które dotyczyły m.in. zdrowia psychicznego, bezpieczeństwa czy aktywnego trybu życia. Wykłady zostały przeprowadzone przez specjalistów i ekspertów z danego tematu.
Praktycznie ludzie, którzy naprawdę mieli bardzo dużą wiedzę na temat tego, co mówią. Doktor Marek Gronkowski, specjalista psychiatrii. Doktor Ewa Gronkowska, specjalista w zakresie chorób nowotworowych. W zakresie kosmetologii Beata Wilczewska, w zakresie sportu nauczyciel wychowania fizycznego Rafał Zasuwa.
Dla seniorów była to ważna i pouczająca lekcja.
Po dzisiejszej rozmowie, po dzisiejszym takim ich opinii, którą wysłuchaliśmy łącznie z prezydentem, zdecydowanie są zadowoleni. Całe 7 grup tematycznych w każdemu jednemu gdzieś tam coś dało. Czy sport, czy kosmetologia, czy nowotwory, czy cukrzyca. Każdy znalazł tu coś dla siebie.
Każde spotkanie, czy to było z lekarzem, psychologiem, czy z dietetykiem, no to po prostu dla nas to była taka nauka. Myśmy to po prostu, no nie to, że polubili, tylko po prostu sami po prostu żeśmy się czegoś dowiedzieli na taki temat, na jaki był właśnie ten dany program.
To nie koniec projektów przeznaczonych dla osób starszych realizowanych przez Tarnobrzeskie Centrum Seniora, bowiem już wkrótce rozpocznie się cykl zajęć pod nazwą Senior a nowe technologie.